Witam cały mój kryptogang. Dzisiaj w odcinku cykle Bitcoina. Co lepsze, Bitcoin czy złoto? Jak zabezpieczyć finanse w razie W? Warren Buffet popija drinki z palemką, a sprawa w sądzie Ripple już na ostatniej prostej. Zaczynamy! Dziś porozmawiamy o fascynującym zjawisku na rynku kryptowalut, a szczególnie o Bitcoinie. Czy wiecie, że historia lubi się powtarzać, zwłaszcza w kontekście cykli rynkowych? Zainspirujemy się analizą przedstawioną przez CEO Abrey, który podkreśla, że obecne spadki to nie przypadek, ale raczej element większego cyklu. Według analityka, rynek bitcoina przechodzi przez różne fazy, które można obserwować na przestrzeni lat. Cykle te charakteryzują się gwałtownymi wzrostami cen, które często są następnie korygowane przez różne spadki. W przeszłości obstawiano na analogiczne procesy, w których bitcoin doświadczał kolejnych skoków i upadków. Jednym z głównych punktów poruszonych przez analityka jest to, że spadki cen nie są niczym nowym. Od momentu wprowadzenia bitcoina na rynek pojawiały się okresy dużych zwyżek, co skutkowało euforią wśród inwestorów. Wszystko kończyło się jednak spadkami lub korektami wartości bitcoina. Takie zjawisko miało miejsce już kilka razy, co potwierdza tezę, że historia rynków finansowych lubi się powtarzać. Każdy cykl charakteryzuje się pewnymi podobieństwami. Po pierwsze, mamy do czynienia z intensywnym spekulacyjnym zainteresowaniem, które prowadzi do wzrostu cen. Następnie ceny osiągają szczyty, potem następuje zahamowanie oraz realizacja zysków, co prowadzi do spadków. Analitycy tacy jak CEO Abrey przewidują, że ten cykl nadal będzie trwał, a przyszłe wzrosty mogą być mocniejsze, choć oczywiście wiąże się to z ryzykiem. Ciekawe jest to, że wiele osób przypisuje spadki do aspektów fundamentalnych rynku, takich jak regulacje czy zmiany w technologii. Jednak to, co dzieje się obecnie, wydaje się bardziej związane z cyklicznymi wzorcami rynkowymi niż jakimikolwiek konkretnymi wydarzeniami. Cykle te można traktować jako naturalną część rozwoju rynku kryptowalut. W podsumowaniu, analiza cykli rynkowych bitcoina wykazuje, że spadki i wzrosty są normalnym zjawiskiem i częścią większego procesu. Jak zauważył analityk, warto traktować te okresy jako okazję do nauki i strategii dla przyszłych inwestycji. Pewne jest jedno, historia BTC to fascynująca opowieść, która wciąż się rozwija, a dla inwestorów ważne jest, aby byli świadomi cykli rynkowych, ich podobieństw i różnic. Jeżeli patrzyliście na wykres w międzyczasie, to dokładnie jest widoczne to, że po osiągnięciu szczytu zawsze następuje korekta. Jest to spowodowane tym, że część inwestorów chce i realizuje zyski. Lecimy z następnym tematem.
W tej części porównamy dwie popularne formy inwestycji – bitcoina i złoto. Ocenimy, które z tych aktywów może być lepszym wyborem dla długoterminowych inwestorów. Na początek warto zaznaczyć, że krótkoterminowe wahania rynku nie zawsze odzwierciedlają ogólną jakość aktywa. Ostatnio bitcoin stracił ponad 20% swojej wartości w ciągu miesiąca. Dla wielu inwestorów to może być zniechęcające, ale co się stanie, gdy spojrzymy na dłuższy okres? Patrząc na pięcioletni horyzont, bitcoin zyskał imponujące ponad 1300%. Dla porównania, złoto przyniosło zysk na poziomie 80% w tym samym czasie. To ogromna różnica, która pokazuje, że bitcoin, mimo swojej reputacji jako aktywo wysokiego ryzyka, ma potencjał do znacznych wzrostów. Oczywiście kluczowy jest czas, w jakim kupicie dane aktywo. Najlepiej śledzić rynek i kupić na dołkach. Jednakże nie możemy zapominać o wysokiej zmienności ceny BTC. To oznacza, że mogą występować znaczące spadki w krótkim okresie. Dla inwestorów, którzy nie są gotowi na takie wahania, może to być duże wyzwanie psychologiczne. Decydując, czy bitcoin jest lepszą inwestycją niż złoto, warto uwzględnić własny poziom akceptacji ryzyka oraz oczekiwania co do stóp zwrotu. Długoterminowi inwestorzy często decydują się na zdywersyfikowane portfele, łącząc stabilniejsze instrumenty z tymi o większym potencjale wzrostu. Pamiętajmy, że przeszłe wyniki nie gwarantują przyszłych rezultatów. Zmiany regulacyjne, postępy technologiczne oraz wahania nastrojów na rynku mogą wpływać zarówno pozytywnie, jak i negatywnie na rozwój bitcoina oraz na ceny złota. Mimo ryzyk, możliwość osiągnięcia wyższych stóp zwrotu niż w przypadku tradycyjnych inwestycji przyciąga coraz więcej osób do kryptowalut. Bitcoin nie powinien być z góry skreślany, ale przed podjęciem decyzji warto przeanalizować własne cele finansowe i horyzont czasowy inwestycji. Podsumowując, zarówno bitcoin, jak i złoto mają swoje zalety i wady. Kluczowe jest, aby inwestorzy byli świadomi ryzyka i potrafili dostosować swoje strategie do swoich osobistych celów. Uważajcie na boty w komentarzach oraz pamiętajcie, że są to wiadomości z internetu, a nie porady inwestycyjne. A teraz usłyszycie, jak zabezpieczyć swoje oszczędności na wypadek kryzysów. Oparłem tę prezentację na praktycznych poradach, które przedstawił Marcin Iwuć. Jak przygotować się finansowo do ewentualnych kryzysów? Przekonajcie się sami. Zacznijmy od zrozumienia, dlaczego warto myśleć o zabezpieczeniu swoich finansów. W obliczu globalnych napięć i nieprzewidywalnych wydarzeń, takich jak wojny, wielu z nas zastanawia się, jak chronić swoje zasoby. Marcin Iwuć wskazuje, że najlepszym podejściem jest nie tylko umiejętność obracania pieniędzmi, ale także przygotowanie się na ekstremalne sytuacje. Pierwszym krokiem jest zrozumienie, które klasy aktywów są najbardziej odporne na kryzysy.
Iwuć zauważa, że tradycyjne nieruchomości mogą być narażone na zniszczenie podczas konfliktów, dlatego lepiej skupić się na bardziej stabilnych opcjach, takich jak złoto, często traktowane jako bezpieczna przystań w czasach niepewności. Gotówka. Bezpośredni dostęp do środków jest kluczowy, szczególnie w nagłych sytuacjach. Inwestycje w obligacje mogą zapewnić stabilny dochód nawet w trudnych czasach. Oraz osobiście uważam, że krypto jest dobrą formą zabezpieczenia, chociażby dlatego, że bardzo łatwo się z nim przemieszczać. Marcin podkreśla również znaczenie zróżnicowania portfela. Nie warto skupiać się jedynie na jednym typie aktywów, ponieważ różne sytuacje rynkowe mogą wpłynąć na ich wartość. Dlatego rozważcie mieszankę akcji, obligacji, złota czy gotówki, aby zwiększyć bezpieczeństwo finansowe. Najważniejszą częścią przygotowań jest opracowanie planu działania. W artykule Iwuć wskazuje, że wszelkie działania trzeba podjąć na długo przed wystąpieniem kryzysu. To znaczy przygotować listę zasobów, wiedzieć, co posiadamy, jakie są nasze aktywa i jak możemy je wykorzystać. Ustalić miejsce na ewentualne przechowywanie gotówki lub cennych aktywów gromadzonych na czarną godzinę. Na koniec, jeśli nie jesteśmy przygotowani, to największym błędem jest czekanie, aż sytuacja się pogorszy. Jak mówi Marcin, lepiej działać teraz, aby być gotowym na przyszłość. Skorzystajcie z tych wskazówek, aby zapewnić sobie bezpieczeństwo finansowe. Jeszcze oglądasz? To jedziemy z następnym tematem. Teraz przyjrzymy się sytuacji na Wall Street oraz w świecie kryptowalut, a także jak Warren Buffet wyróżnia się na tle spadających rynków. Na początku warto zaznaczyć, że Buffet, legendarny inwestor, znajduje się w zupełnie innej sytuacji niż większość inwestorów. Podczas gdy rynki akcji przeżywają trudności, a kryptowaluty doświadczają znacznych spadków, Buffet nie tylko utrzymuje spokój, ale także powiększa swoje zasoby gotówki, osiągając rekordowe 334 miliardy dolarów. Zaczynając od ogólnej sytuacji, Wall Street oraz rynek kryptowalut doświadczają znacznych strat. Wiele miliarderów traci fortuny, Musk i jego Tesla traci około 700 miliardów, Bezos i inni też tracą, a inwestorzy szukają bezpiecznych przystani w obliczu wahań. Buffet wydaje się jednak nie przejmować tą sytuacją. Jego strategia opierająca się na wstrzemięźliwości i gotowości do czekania na lepsze okazje ponownie pokazuje swoją skuteczność. Buffet zawsze był sceptyczny wobec kryptowalut. W swoich ostatnich wystąpieniach podkreślał, że wiele osób wciąż wierzy w obietnice, które nie mają realnego pokrycia. Jego podejście do inwestowania polega na analizie rzeczywistych aktywów, co sprawia, że unika spekulacji związanych z nowymi technologiami i kryptowalutami. Po prostu stary dziadek. Pomimo obecnych trudności na rynkach, Buffet stawia na długoterminowy sukces. Gromadzenie gotówki w czasach niepewności może wydawać się kontrowersyjne, ale jego ostrożność może przynieść korzyści, gdy rynki dojdą do siebie.
Warto zauważyć, że jego wybory nie tylko chronią jego majątek, ale także mogą zapewnić mu możliwość przejęcia atrakcyjnych inwestycji, gdy rynki się ustabilizują. Podsumowując, Buffet pozostaje jednym z niewielu, którzy potrafią w obliczu kryzysu zarządzać swoim portfelem z sukcesem. Jego podejście do inwestowania jest przykładem, że cierpliwość i rozsądna analiza rzeczywistych wartości stanowią fundament długoterminowego sukcesu w inwestycjach. Jeśli podobał Wam się ten film i chcecie więcej informacji na temat aktualnych trendów rynkowych oraz strategii inwestycyjnych Buffetta, dajcie znać w komentarzach. A teraz już ostatni temat. Na koniec przyjrzymy się kluczowej sprawie, która wstrząsnęła światem kryptowalut. Procesowi pomiędzy Ripple a amerykańską Komisją Papierów Wartościowych i Giełd. Spór ten, który trwa już od kilku lat, może być na ostatniej prostej. Wyjaśnimy, jak wygląda sytuacja oraz co może oznaczać to dla przyszłości kryptowaluty XRP. Ripple, firma znana z tworzenia technologii dla płatności międzynarodowych, znajduje się w trakcie kosztownego i długotrwałego sporu sądowego z SEC, która oskarża firmę o prowadzenie nieuregulowanej sprzedaży papierów wartościowych w postaci tokena XRP. Zarzuty te mają ogromny wpływ na całą społeczność kryptowalutową, a rozwiązanie sprawy może mieć kształt regulacyjnych ram dla przyszłych projektów w tym obszarze. Teraz, po wielu miesiącach niepewności i opóźnień związanych z poszczególnymi posiedzeniami sądowymi oraz próbami ugody, pojawiły się nowe informacje wskazujące na możliwość zakończenia sporu. W zeszłym tygodniu amerykańskie źródła sugerowały, że SEC może zacząć zmieniać swoje podejście do regulacji kryptowalut, co stawia Ripple w korzystnej sytuacji. Jednym z kluczowych pytań jest to, czy oni znajdą wspólne rozwiązanie. Ostatnie spotkania wskazują na to, że strona SEC może zrezygnować z agresywnej strategii w konfrontacji z Ripple, co zwiększa nadzieję na pokojowe zakończenie sprawy. Eksperci wskazują, że sukces w tej sprawie może zrewolucjonizować rynek kryptowalut i wskazać nowe kierunki dla przyszłych regulacji. Jeżeli proces zakończy się pozytywnie, a XRP nie zostanie uznana za papier wartościowy, może to doprowadzić do znacznego wzrostu wartości tokena oraz przywrócenia zaufania inwestorów. Rynki kryptowalutowe, które już zareagowały na możliwe zmiany, mogą zobaczyć jeszcze większą dynamikę w najbliższych tygodniach. Na zakończenie, sytuacja wokół procesu SEC przeciwko Ripple jest wyjątkowo dynamiczna i pełna niepewności. Stoimy na progu potencjalnie przełomowego momentu, który może wpłynąć na przyszłość nie tylko Ripple, ale i całej branży kryptowalut. Oglądajcie, aby na bieżąco być informowanych o dalszym rozwoju sytuacji. Do następnego. Pozdrawiam.